Uwaga, tu będzie bardzo wielki Live! Dzień dobry, to jest ostatni odcinek z Five Nights at Candy's Remastered, bo od... właśnie, to jest ostatni, bo robimy tryb siedem na dwadzieścia. To będzie hardcore, ludzie, więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie. W ogóle tak nie... W ogóle słuchawek jeszcze zapomniałem założyć, więc... Co jedyne na starcie to wam mogę powiedzieć, to zostawcie łapeczkę w górę i koniecznie subskrypcję. O to was proszę, więc czas lecieć z najbardziej hardkorową nocą. Przy okazji sprzęt włączę. Ym, nie sprzęt do nagrywania. Nawet mi się to przyda. Może tu... O, widzicie już? Już na czatach blank jest. O, już wstał. O, i zniknął. I właśnie teraz jest... Zaczyna się niewielki hardcore. Coś jest? Nie, stoi. Tam jacyś... Stoi jeszcze jakiś koleś. Już wyszedłeś? Dzięki. Stop, man! Ty tam stoisz, Jezus. Dobra. No Jezus Maria. Gdzieś tam nikogo nie ma? Nie ma. Ale no dobra, fajnie, super. Fuck. <laughs> No to będzie hardcore już. Wszędzie trzeba będzie patrzeć, no nie, to jest aż niemożliwe. Jeszcze raz. To już będzie gorsze niż te shadowy, shadowy opętały, nie? No dobra, no to spróbujmy. Nie wiem, co ja nucę, po prostu coś tworzę w swojej głowie. By zaspokoić swój umysł. Nie wiem. Czy coś... No już od razu. Od razu candy.
Nie no, bez jaj. Nie, to, to są jakieś jaja. W ogóle... To są jaja. Po prostu to są jaja. No to no jeszcze raz. Spróbujemy. Razu. Idzie do gotowości. Nasz Brian Kister. Okej. Oczywiście już Candy. Ha, akurat ciebie zauważyłem. No oczywiście, jeszcze ktoś tam musi postać. Okej, jest pusto. Nie, jest pełno, jest pełno. Tu już pusto. Jednak nie jest pusto. Jeszcze tutaj już jest pusto? Nie, tu jest jeszcze pełen ludzi. Mhm. Przecież to już koniec. Okej, tu już jest koniec. Ale... No i co jest cholera jasna? Ten tryb jest niemożliwy. Za każdym razem musi ktoś inny podejść i muszę te drzwi trzymać tak długo, aż kogoś nie będzie. To jest tak zabawne, że aż to zasrane, no nie. Nie wiem, czy ten... Czy ten właśnie coś odpuściły, bo to... Nie wiem, czy ma to za bardzo sens. No cześć. No, tu już zniknął. Nie, jeszcze nie. On tam stoi. Już nie stoi. Coś innego musiał stanąć. Okej. O, jeszcze czego. A ty spadaj, mały. Mały pingwinizadzie. O, kolejne gówno. O nie! Okej, jest wszystko okej. Jak to? Skąd ty się ty typie wziąłeś? Jak to ci było? Halo? To ja mam teraz szaleć z tymi kamerami? Jak w Shadowie?
Dobra, to będzie hardcore, to będzie hardcore. Ja wam to mówię. Zdobędziemy tą czwartą gwiazdkę, ja to wam mówię. Blank jest easy. Lecz te, te kamery tutaj są najgorsze. Te kamery są tu najgorsze. Czy ktoś już jest pode mną tutaj gdzieś? Nie no, oczywiście Candy jest. Candy musi zawsze być. W każdym momencie. Jeszcze ten typiarz musi być wszędzie. O, jeszcze ten Blank musiał się wyćnąć spod kontroli. Dobra, dobra. Wszyscy stoją. Wszyscy stoją! Nikt się... No jeszcze czego! No jeszcze czego! No! Przestań! Przestań. Dobra, to już, ty ciszę już poszli. Tu już dobrze. Mam nadzieję, że tutaj nikt mnie tutaj z początku nie zmiażdży. Psychicznie. Nie, oczywiście Candy musi zawsze być. Jej zapewne będzie... No oczywiście, że od Candy jeszcze do... No halo! Moment! Nie! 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 Ta noc jest przesrana, no! Jest... Ja od razu miałem tutaj od nich, a u Shadowa to trzeba było trochę poczekać, aż muszę się. Ten sekret był łatwiejszy niż to gówno. To gówno zasrane. Nie wiem. You are dead. No, jestem martwy. Fuck my ass. O nie. W ekranie. Krzywania się zepsuł. Nie w tych takim momencie. Nie, tu pewnie ktoś stoi, tutaj stoi, tutaj gdzieś stoi. Wszędzie coś stoi. No jeszcze tam musi rad postać. No jeszcze ten gówniarz musi wejść. Nie no! Całą imprezę od razu zróbmy animatroników. No jeszcze Blank, no. Halo. Come on. Spadaj. No nie, nie sraj. Nie, nie, nie sraj życiem. To jest niemożliwe. No i kolejny gówniarz. No i kolejny gówniarz. Wkracza do akcji. W razie czego to już zamknę. Jeszcze mały gówniarz. Tu pewnie... No oczywiście, jak zwykle. Powiem wam, to jest do ogarnięcia. Dobra, myślę, że zrobię sobie cięcie. To trzeba jedną ogarnąć, da się, ale no to jest zbyt za ciężkie. Jak można to ogarnąć? Jak cały czas coś z dupy nadchodzi. Dobra, jedziemy się za momencik.
Tu będę może robił cięcia jakieś, w razie czego ja będę wam pokazywać wszystkie jumpscary. I tak dalej. No, mhm. Trzeba szybko działać. Trzeba szybko działać. Oczywiście już Frank nadchodzi jako pierwszy. O, teraz nim się trochę nie przejmujemy. Zgaduję, że coś już przyjdzie. Już tam nic nie stoi. Nie, nic nie przyszło. O, przyszło. Tu pewnie coś też będzie. Tak, coś myślałem. No, zaraz Brank tutaj ruszy. Ale najpierw poczekajmy na niego. Dobra, już, już ruszył. Dobra, tu można tam otworzyć, tu można otworzyć. A tu można otworzyć? Nie, nie można, oczywiście. Tylko tak na chwilę. Cyk. Obcykaliśmy ich, dobra. Mam nadzieję, że tam nic nie stoi, nic. Nic, absolutnie nic tu nie stoi. No. Opuścił swoją stację roboczą. Fuck your way! Fuck your way! Jak, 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 jak! No fucking way! Stop it! Stop it! Proszę, przestańcie. Tak, teraz będzie dużo montowania. Tak. Myślę. No, stój, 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 tam, stój, tam, stój, tam, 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 tam. Yeah, to, to. Ram, tam, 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 ram, tam, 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 tam. Pierdzie to nie. Nie wierzę, naprawdę. O, fajnie. Nawet jumpscare nie słyszałem, bo wkliknąłem w nagrywarkę. <laughs> Nie no, fajnie. Ech, jeszcze raz. Jeżeli zginę od razu, to od razu to się poddaję, bo nie ma to, nie ma, nie ma to sensu. Już jumpscare'ów dostałem niemiarę. To jak w tej prostej grze można tak łatwo przegrać? Nie, no to jest rzeczywiście już, już trudna sprawa, to jest siedem na dwadzieścia. Mam nadzieję, że mi się uda.
Okej, tutaj już coś takiego. Teraz będzie tutaj coś się pojawi. No mówiłem, że tu się gówno pojawi. Tutaj też jest gówno, ale to już gówno numer jeden opuściło miejsce. Gówno numer dwa też. Gówno numer trzy przybyło. Numer, gówno numer cztery też przybyło. No. Dankiem to najmniej muszę się tam przejmować. Oczywiście coś tutaj znowu musiało przyjść, zaraz tu pewnie on zaatakuje. Już nic nie ma. Nie, oczywiście, że musi coś być. No to stworzymy. Shit. <laughs> Akurat miałem zamknięte. Dobra, całe szczęście. E, nie. Nie. No dobra. Mam nadzieję, że to się uda w ogóle. Nie, chyba się nie uda. Chyba nie ma szans. Chyba nie ma szans. Za dużo tego jest. Za dużo tego jest, naprawdę. To możemy to już otworzyć? Nie, nie, oczywiście, że nie. Tutaj coś pewnie stoi. Nie, dobra, nic nie stoi. Co jeszcze się ten rad przychodzi z drugiej strony? Aha, no świetnie. Dzięki ci od Kenny, że tak o mnie dbasz, szczerze, no naprawdę. Zaraz mi zrujnujesz całą energię. No, no, no. I taki z siebie jesteś zadowolony? Gang przynajmniej jest mądrzejszy, sto razy mądrzejszy od ciebie niż te twoje oczy świecące, nie świecące. Nic, tak. No już słyszałem, że tutaj ktoś zatuptał. No jest lipa, jest lipa, no. Widzicie, jest lipa. Ja cały czas muszę się w kamerę patrzeć, to jest nienormalne. Ja już wiem, że coś tu jest. Nie no, rat jest tylko, ale... Całe szczęście, że tylko rat, nie no, no dobra. Już milion osób przyszło nagle z dupy. No jeszcze Candy idzie, no w drodze, no fajnie. Zarąbiście, już tam będzie stał. Tak coś przeczuwałem. Już tam nic nie stoi, mam nadzieję. Nie debilu, tego nie wyłączaj. Nie masz tego prawa wyłączyć. Nie masz tego prawa spieprzyć. No a nic tu nie ma, mam nadzieję. Nie no, oczywiście, że coś jest. I to powstrzymać trzeba.
No, dzień dobry. Nie ma, nie ma, nie ma przepustki. Papa, nie ma przepustki. Już tyle energii zmarnowane, że nie wiarę, co tu się wyrabia. Kiedyś tu było tyle glitchy, no nie, że ja nie wytrzymam tego. Nie wiem, wyprzedził całe wszystkie noce, no nie. Z, za pomocą glitchy, no nie. No nie, no jeszcze kolejny, no cholera. Cholera, no jeszcze. No to fajnie, nie, dobra, mam dosyć, mam dosyć tego. Nie, nie wyprzedzę tego, niestety nie wyprzedzę. Nie ma opcji. Może spróbuję. To i tak niczego nie zmienia. Tu nie daje żadnego zakończenia, tylko jakiś easter egg. Nie ma nic związanego dalszą z fabułą. No dobra, no to przegrałem właśnie siedem na dwadzieścia. Spróbujemy może kolejną część, no niestety musi być, niestety, bardzo, żeby na szkoda na moje nerwy były, to musicie mieć osiem łapek w górę pod tym filmem, nie ma innej opcji. Się tak denerwowałem nad tym odcinkiem, że nie wytrzymacie trochę. A tak w ogóle za to, że nie wyprzedziłem tej, tej gry, no to już będzie zdradzenie szczegółów odnośnie aktualizacji pełnej Crazy Mod. Jakoś tam dużo nie podam, ale szczegółów, ale jakieś tam podam. I razem z tym debilem, który jest na ekranie, pożegnamy się. Jeżeli obraziłem gdzieś pingwiny, to przepraszam, ale chodzi mi o tego gówniarza, który mi cały czas będzie przeszkadzał, więc żegnam was. Na razie i cześć!